Widzowie, magiczny czas świąt właśnie nadszedł do Fortnite i chyba nasz ulubiony event Winterfest właśnie się rozpoczął. A ja kurna bez choinki tu siedzę. Nie, no dobra, są święta, musi być choinka, nie? Tu będzie stała, nie zapalę wam jej, bo nie mam czasu. Ale choinka jest, więc zostaw też łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i wpisz kodzik Smarte trzynaście w sklepie, bo wtedy będziesz mógł wygrać takie fałdolce. No i napisz w komentarzu, co byś chciał w tym roku dostać na święta pod choinkę. A ja jak co roku idę dla was otworzyć wszystkie prezenty w Fortnite naraz. Opening Fortnite, czas zacząć. No dobra, moi drodzy, ja już w lobby, ja już w lobby i pierwszy prezencik będziemy otwierać. Festiwal zimy powrócił. Cieszę się jak małe dziecko normalnie. Naprawdę jestem totalnie, totalnie podekscytowany w tym momencie. Yy, tak mi brakowało tego, tak mi tego brakowało. Co, rozpakuj codzienny darmowy prezent przez czternaście dni i rozgrzej się przy świątecznym... świątecznym polanie? To my coś... Yy, nieważne. By złapać ładowanie X P, to w ogóle nie po polsku jest chyba napisane, a, ale to nic, bo mamy prezenty, mamy też, yy, yy, mamy też Snoop Dogga, mamy też Gdaka jakiegoś yy, białego. A czy ja mogę się przejść po tym schronisku na przykład? Bo kiedyś się, kiedyś mogłem sobie normalnie poszmerać po tutaj, po, pobajerzyć coś ten, w prawo, w lewo popatrzeć, a tutaj się, tutaj co? Tutaj ograniczenie takie? No dobra, to mi się średnio podoba, ale podoba mi się ten złoty prezent na samym początku. Oczywiście można postukać. O tak! No to jak już postukane przeze mnie zostało, to ja myślę, że czas otworzyć pierwszy prezent od Fortnite'a w tym roku. I oby to nie była muzyka, oby to nie była muzyka, proszę. Uuu, śniegkierka! Ej, zarąbisty jest ten kilof. Co jest? Mega ładny kilofik. Naprawdę bardzo mi się podoba ten kilof. Dobra, wyposażam go od razu, bo jest prześliczny. On będzie tryhardowy, ja wam to gwarantuję, musicie go wydropić sobie. Ale jeszcze sprawdźmy, jak ten kilof brzmi szybciutko. Ładnie brzmi, podoba mi się, ładnie brzmi, naprawdę nie jest ten dźwięk irytujący, nie jest ten dźwięk głośny, jest wręcz idealny. To będzie tryhardowy kilof, mówię wam to od razu. Lecimy do następnego prezentu. Dobra, dobra, uwaga, czas na prezencik numer dwa. Był złoty, to teraz srebrny, mniejszy. Oczywiście szybki stukot, musi być na początku szybki stukot i oczywiście otwieramy od razu ten prezencik. Tu w ogóle jakie ładne są deski te snowboardowe. Zarąbiście to wygląda, powiem wam szczerze, ten domek naprawdę bardzo ładnie wygląda, ale trochę żałuję, bo w zeszłym roku niemal byłem pewien, znaczy nie w zeszłym roku, tylko dwa lata temu, że można było normalnie po tym domku się bardziej troszeczkę rozejrzeć, ale możemy za to usiąść przy, przy kominku. Dobra, bo ja pierdzielę już głupota, miałem prezenty otwierać. Otwieram ten prezent od razu. Yy, co będzie w srebrnym? Co będzie w srebrnym? Czy to będzie skinek? Mam nadzieję, że co najmniej dwa skinki będzie można odpakować, a tutaj dostajemy graffiti, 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 rozbity schładzacz. Yy, a to trzy graffiti są. Trzy w jednym prezencie dostajemy, let's go! Not your nice, zarąbiste, to fajne, to fajne graffiti, to ładne. No i dostajemy też jeszcze e, pana choinkę grającego na, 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 na dziwnym instrumencie. E, spoczko, to spoczko, no i ten rozbity schładzacz też bardzo fajnie, elegancko, podoba mi się.
No powiedzmy, że jestem zadowolony z tych graffiti, ale tyłka to mi to nie urwało. Wolałbym już jakiegoś skinka wydropić. Ty, a wy w co gracie tutaj? Bo ja słyszę, że w Fortnite jest grany chyba, tak? Rankingi, rank, ranking, rankingowe? Właśnie, to, to, to pa, Pago z Saju to jest, nie? Tu siedzi Saju, tu Pago. No, Pago też ma taki wzrok właśnie, jakby miał dwadzieścia I Q co najmniej. Znaczy maksymalnie. Dobra, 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 dosyć pierdzielenia. Czas na prezent numer trzy, moi drodzy. I wjeżdża nam prezencik niebieski. Szybki stukocik musi być standardowo, żeby ładnie, fajnie dropnęło, żeby eleganckiego coś posypało tutaj. No i oczywiście przechodzimy od razu do otwierania. Była, był kill-off, były, były graffiti. Może jakaś emotka teraz? No i mamy emotkę. Mamy emotkę. Lamożarówka. No tak szczerze, jest spoko. Gdybym miał to ocenić, to takie trochę mało kreatywne mam wrażenie, ale ogólnie chciałem to jeszcze sprawdzić na innym skinie, bo miałem wrażenie, że jest taka średnia ta grafika, ale nie, ona po prostu tak średnio wygląda. No tak szczerze, tą emotkę to ja bym ocenił tak trzy na dziesięć. Ej, no dobra, kiedy jakiś skinek? Ja widzę, że tutaj jest muzyka. Na sto procent jest muzyka. Czy my chcemy mieć to już za sobą? No to nawet, no nie oszukujmy się. Wiemy, co tu jest. Widzimy, co tu jest. W- otwórzmy to po prostu, miejmy to z głowy, miejmy to za sobą i nie patrzmy na to więcej. Nie wiem, kto używa... No jest, Run It Up, no jest, ścieżka dżemowa, no dobra, no spoko. Nie wiem, kto muzyki używa w lobby, mi zawsze ona przeszkadzała, daj znać w komentarzu, jeżeli ty używasz, to wtedy ja ci normalnie serducho przypinam, bo ja naprawdę jestem pełen podziwu. Dobra, proszę, żeby coś było dobrego w tym fioletowym, wielkim prezencie. Jadę tutaj po kolei, zrobię tę stronę, potem przechodzę na tą stronę, odpakuję dzisiaj wszystkie, ale to absolutnie wszystkie prezenty. Mam nadzieję, że zobaczymy tutaj chociaż dwa skinki. Naprawdę chciałbym dostać po prostu dwa skinki. Duży prezent, duży stukot w tym momencie na naszych ekranach. Trzęsie się to jak nie powiem co, jak kepcio na dwa kebaby. No i teraz ja bym chciał... O, to jeszcze obracać można ładnie, ty, fajne, można posprawdzać, czy coś prześwituje. Yy, dobra, nieważne, otwieramy to, otwieramy to, proszę, daj mi ładnego skinka, ładny skinek, proszę cię. Żadna lotnia, żadna, znaczy lotnia też mogła być. O, o kurde. Uwolnij grat lodowych rytmów, lodowy gryf. Gitarę do dżemowania dostałem. Ja zapomniałem, że oni takie rzeczy pododawali. Ja nie dżamuję, dajcie mi spokój. Jak napierdzielam bambików na no-buildzie tylko. Dajcie mi spokój z gitarami jakimiś. Dobra, biorę to i lecę do następnego prezentu. Ej, dobra, zaczęliśmy naprawdę z grubej rury. Ten kilof był prześliczny, ale trochę mi emocje opadły w tym momencie po tych ostatnich czterech prezentach. No może ten, może ten czerwony, czerwony wielki prezent. No jest naprawdę duży. Jeszcze nie olbrzymi, ale duży, ale prześlicznie zapakowany. Jezus, chciałbym umieć pakować tak prezenty. Dajcie znać, czy wy umiecie pakować prezenty. Ja ni huhu. A dostajemy malowanie. Malowanie jakieś, jakieś świąteczne, to na walentynki by mogło być. No ładne, eleganckie malowanie, fajnie, na ten nowy tryb się przyda balistika. Ale tak szczerze, no No, coś bardziej świątecznego by się przydało tutaj chyba, no. No to, to dobra, no jak w kategoriach malowania, no to powiedzmy pięć na dziesięć, no pięć na dziesięć niech będzie. Ej, a macie odblokowaną renegatkę już? Ja na swoim głównym koncie już prawie odblokowałem, grając na mojej mapie. Bo to idealne połączenie świetnej zabawy w Fortnite i trening, by stawać się lepszym graczem. Moi drodzy, czas na świąteczną zabawę na naszej mapie Box Fight, gdzie możecie odkryć unikalne klasy, takie jak Święty Mikołaj z teleportami, czy Rudolf z super szybkością i wiele, wiele innych. Przenieście swoją grę na wyższy poziom, bawiąc się w magicznym i świątecznym klimacie. A jednocześnie zdobywajcie swojego upragnionego expa, żeby zdobyć renegatkę. Dołącz już teraz i poczuj magię świąt na naszej mapie. Dobra, czas na te dwa olbrzymie prezenty. Zaczynam od złotego. Oczywiście klasyczne potrząs, potrząsonko musi być, postukanie musi być. Muszę to jeszcze troszeczkę zakręcić wąsem, żeby to był po prostu dobry dropik. I teraz, teraz to ja mogę otwierać. Teraz to ja mogę otwierać. Ty, on pęknie za chwilę. On pęknie. Ja coś się, że on pęknie. No i pęk. No dlaczego? No dlaczego takie rzeczy? No to, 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 to dwóch kilofów nie mogli dać? Lotni nie mogli jakiejś dać eleganckiej? Po co mi ten zimowy bas? No fajny, bo Snoop Dogga, seria ikon, to elegancko. Ale po co mi to? Nie no, no nie no, trzy na dziesięć, znowu trzy na dziesięć, żeby nie powiedzieć dwa na dziesięć. Chcę być miły, bo darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Ale gitara i to druga? No dobra, biorę to no. Dawaj następny prezent. Dobra, ten otwierałem, ten otwierałem. Wszystkie tutaj otwierałem oprócz tego największego zielonego. Tam w ogóle jakiś królik mi macha łapą. O co tu chodzi? Co tu się dzieje? Największy zielony po tej stronie. W ogóle po tej prawej stronie jest jakikolwiek większy prezent? Jest! Ten jest taki olbrzymi, ty. O, o co tu chodzi? Dobra, nieważne o co tu chodzi, postukotanie na szczęście, obrót prezentem na szczęście i otwiera... Nie mogę otworzyć tego prezentu! No co za skam to jest? Zostaw na koniec. A dlaczego ten na koniec mam zostawić? Tu na bank się czai jakiś skin. Tu na bank się czai jakiś skin. Tu jest, słuchajcie, na sto procent ten skin ee, Snoop Dogga. Ten skin Snoop Dogga tam jest na sto procent, sto pięćdziesiąt procent. No dobra, no jak tam tego nie idzie największego, to może ten chociaż otworzymy największy, co? No dobra, otwieram. Fioletowy, różowy, elegancki prezencik. Proszę, żeby to był skin. Proszę, żeby to był ładny skin. Lotnia. Gwiazdkowy szybowiec. Okej. Powiem wam szczerze, bardzo ładna lotnia. Bardzo ładna lotnia, a oprócz tego cicha. I ja od razu ją sobie wyposażam, bo to będzie naprawdę śliczna lotnia. Będzie się nią bardzo przyjemnie grało. Lotnia będzie tryhardowa. Bardzo ładna lotnia. Super. Tutaj osiem na dziesięć według mnie. Nie no, piękna lotnia. I ta, no i, ta, i takich by ze dwie zarzucili zamiast tych gitar i by był opening topuwa, nie? Ej, dobra, ale oni powiedzieli na początku, że będzie czternaście prezentów. Tu jest osiem i tu jest pięć. Czyli to daje trzynaście prezentów. Gdzie jest czternasty w takim razie? Ej, ktoś by mi mógł powiedzieć, gdzie się chowa czternasty prezent? Dobra, nie mam pojęcia, gdzie ten czternasty prezent się chowa. Jak, jak jakiś pominąłem, to mi napiszecie w komentarzu. Dziadek, emerytura czeka. Ty weź okulary, wymień albo coś, bo ty nie widzisz prezentu. Ole piękny kilofik. Znowu kilofik dostajemy i znowu prześliczny. Zarąbisty dogdarunek.
Znowu coś wspólnego ze Snoop Doggiem, ale zarąbiście wygląda, naprawdę piękny kilof. Super to wygląda. Trochę jest duży, ja wiem, raczej tryhardowy nie będzie, ja to wszystko wiem, ale wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jeszcze szybki zamach tym kilofem. No najgłośniejszy to on może nie jest, więc nie ma dramatu, ale kurczę, powiem wam, że ten model będzie duży i raczej mało kto z nim będzie biegał. Ale do jakichś stylówek zarąbista sprawa. Ej, tak szczerze mam delikatne problemy, bo ja już nie pamiętam, który prezent ja otwierałem, a który jeszcze mi został, ale yy, chyba czerwonego na... Nie, tego na pewno nie otwierałem. Ładnie wygląda, bardzo mi się podoba, pięknie zapakowany. Nie widzę do końca, od kogo to jest. Sergeant Winter, Sierżant Zima, Sierżant Zima nam go podarował. Dobra, otwieram ten prezencik, niech on nam wybuchnie na naszych oczach i niech przyniesie coś dobrego. Jakaś kolejna ładna lotnia na przykład. Blask śniegu, okej. To spadanie jest bardzo ładne. Szkoda, że ludzie tego spadania za bardzo nie ubierają, bo pewnie to zżera F P S, a każdy walczy o każdą możliwą klatkę, nawet jeżeli to jest tylko podczas lotu, ale to wygląda naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. No powiem wam, że jestem troszeczkę zaskoczony. To wygląda nie dość, że dobrze, jest użyteczne, fajnie, że można to założyć. Nie będzie zasłaniało nam trzech czwartych ekranu. No Epic się tutaj postarał. No i ten blask śniegu, no taka szósteczka, pozytywna szósteczka, sześć na dziesięć. Ej, dobra, mam wrażenie w ogóle, że zostało nam mega mało prezentów do otwarcia, bo jeżeli dobrze naliczyłem, to zostały tylko i wyłącznie te dwa. Srebrny i fioletowy. Bardzo mało. Zawsze miałem wrażenie, że tych prezentów było znacznie więcej w Fortnite. No i cały czas mam wrażenie, że jeden prezent najzwyczajniej gdzieś tam się schował. O tym wiem, że nie mogę go jeszcze otworzyć, bo mam go zostawić na koniec i tutaj prawdopodobnie się kryje, e, skryje się skin e, Snoop Dogga oczywiście, ale myślałem, że oprócz skina Snoop Dogga dostaniemy też e, tego białego skina. Chyba że na kominku coś... Naprawdę szukam już tego wszędzie, a tego ostatniego prezentu nigdzie nie ma. Dobra, no ja już naprawdę nie mam pomysłu, gdzie by się to mogło schować. Otwieram kolejny fioletowy prezent, postukam nim sobie oczywiście, poszarpię troszeczkę, żeby jakiś dobry lucik nam wyleciał. Proszę o jakiegoś skinka dzisiaj do postaci. Proszę cię, jeden skinek dzisiaj. Otwórz dla mnie ten prezencik i niech tu będzie jeden skin. Największy zostawiłem jeszcze na koniec, a tutaj mamy... Uuu, ale, ale zią. Ej, fajny plecak! Elegancki plecak, podoba mi się. Mega ładny plecaczek, zarąbisty. Bardzo ładny. I to jest znowu związane ze Snoop Doggiem. Tutaj praktycznie wszystko jest związane ze Snoop Doggiem. Wszystkie te prezenty. Jest kilka, które są w innym stylu, ale tutaj znowu mamy eleganckiego, e, zamiast bałwana, no to mamy psa bałwana, e, ale wygląda naprawdę zarąbiście ten plecak. No tylko znowu mam obawy, czy ktokolwiek plecak założy do Fortnite'a. No paru świrków się na pewno znajdzie. Dobra, moi drodzy, za chwilę ostatni prezent. No i słuchajcie, przyszła pora na ostatni prezent z Winterfestu. Ostatni prezent. Wielka srebrna paczucha. Mam nadzieję, że w tej wielkiej srebrnej paczuszce będzie też wielki srebrny prezent. Na przykład tak srebrny, jak prawie srebrny jest ten gdak tutaj siedzący na kanapie.
Proszę, niech mi odda ładnym prezentem i błagam, żebym ja żadnego prezentu po prostu nie pominął, bo wy mnie w komentarzach zjecie po prostu. Otwieram ten prezencik i mamy w nim, moi drodzy, oby skin, oby skin, oby skin, oby skin, plecak, kolejny plecak. Kolejny plecak, moi drodzy. No co ja mogę wam powiedzieć, no. Czy fajnie, że Winterfest powrócił? Fajnie. Czy fajnie, że dostajemy darmowe przedmioty? Fajnie. Czy fajnie, że nie mogłem otworzyć dzisiaj nowego skina? Nie fajnie. Ale za to otworzyłem dla was niemal wszystkie prezenty. A jeżeli podczas Winterfestu będziecie robić jakieś zakupy w Fortnite, to pamiętajcie o kodzie Smarty trzynaście w sklepie Fortnite i pamiętajcie, żeby wbijać na mapę, na której będę z wami grał. Trzymajcie się, cześć!